Najbardziej cringe'owe kanały na YouTube. Numer pierwszy to słodka dziewczynka. Nie wiem, jej rodzice zginęli, nie wiem, z 30 razy. Codziennie jej się psy giną. Ogólnie zobaczmy jej jeden filmik. Jestem najlepszy. Wiem, że mnie kochacie. To normalne, bo jestem waszą królową. Wiem, że mi zarzucicie, że mam biurko gamingowe i Xbox 360. Wy jesteście biedaki. Numer drugi to Wojan Games. Nie wiem, spójrzcie na tylko te miniaturki. To już cringe łapie za serce. Rany. Ona jest, nie wiem, skierowana do jakichś dziesięciolatków, ośmiolatków. Ja pierdzielę, ale cringe. Numer trzeci to piękny chłopiec. On, nie wiem, takie filmy wrzuca po prostu. Dziękuję za paczkę. Jaką paczkę? Przecież nikt jej nie wysłał, on sam ją sobie przygotował. Ale to jest taki kidosek, naprawdę tak mnie wnerwia. No i numer czwarty Team X, to jest naprawdę już dno totalne. Po prostu dno totalne. No i numer 5 to On versus Ona. To są tak nieśmieszne filmiki. Tak nieśmieszne. To one w ogóle nie mają sensu. No i miło było, jakbyś zostawił suba.